Hej, hej kochani, z tej strony Natalia lub jak kto woli Absurdalna i witam Was w kolejnym odcinku mojego podcastu i dziś pogadamy sobie, jak widać po tytule, o zobowiązaniach. I dzisiaj wyjątkowo zmienię kolejność moich trzech standardowych segmentów, czyli challenge, update życiowy i czemu teraz, bo zacznę od update'u życiowego, myślę, że tutaj jest to kluczowe, bo ten odcinek może być taki trochę autodyscyplinarny w moim przypadku, ponieważ chociażby patrząc na mój podcast, nie trzymam się ewidentnie właśnie swoich zobowiązań. Bo w zeszłym tygodniu nie było odcinka i w ogóle nagrałam ten odcinek i to nawet dwa razy, natomiast nie byłam w ogóle zadowolona z tego, jak to wyszło. Miałam wrażenie, że no to wszystko było nagrywane na szybko, więc gadałam głupoty i całkowicie odbiegałam od tematu, a chciałam jednak ten odcinek zrobić porządnie, zwłaszcza że jak widać ewidentnie mam problem z tymi zobowiązaniami i chciałabym, żeby to się zmieniło. Więc jeżeli chodzi o standardowe pytanie, co tam u mnie, to jak widzicie jest dość chaotycznie. Jeszcze są ostatnie egzaminy na studia, jeszcze są jakieś inne rzeczy, którymi się zajmuję i dużo takich mini decyzji, które muszę podjąć, jakichś takich małych dylematów i to wszystko mnie troszeczkę przytłacza, więc dlatego tych moich właśnie zobowiązań się nie trzymam, ale to nie jest żadna wymówka i dzisiaj sobie pogadamy o tym, dlaczego to nie jest do końca wymówka. No oczywiście są różne sytuacje, natomiast w mojej sytuacji wiem, że ja bym sobie dała radę robiąc te rzeczy, tylko no właśnie, mam lenia i zamiast tego prokrastynuję. Ale dobra, bo już wybiegam w przód, a jeszcze chciałam powiedzieć dwa słowa a propos challenge'u zeszłotygodniowego, a w sumie to challenge'u sprzed dwóch tygodni, czyli jeden TED Talk i jeden artykuł w The Telegraph dziennie. I generalnie sytuacja wyglądała tak, że faktycznie jednego TED Talka co najmniej dziennie słuchałam, bo po prostu jakoś tak się w to wciągnęłam, powiedzmy. Natomiast z artykułami szło mi beznadziejnie i mam wrażenie, że przeczytałam może z pięć, może z cztery w ciągu tego tygodnia, w ciągu tego zeszłego tygodnia, bo w tym tygodniu to już w ogóle nic nie mówię, bo chyba nie przesłuchałam żadnego TED Talka i żadnego artykułu. Nie, przeczytałam dwa artykuły. No dobrze, ale generalnie nie trzymałam się tego dalej i tutaj się po prostu do tego przyznaję. Mam nadzieję, że jakiekolwiek wasze te wyzwanie tygodniowe nie było, to że wam się udało i poszło wam lepiej niż mi. A wyzwanie na kolejny tydzień brzmi trzymać się moich zobowiązań. I zachęcam was też tutaj do postawienia sobie jakiegoś challenge'u albo takiego właśnie jak ja. Um, a zaraz przejdziemy do tego, co mam w ogóle na myśli pod tym terminem zobowiązania. I, a jak nie takiego, to jakiegoś innego i będę za was trzymała kciuki, żeby wam się udało. I mam nadzieję, że za tydzień już będę mogła powiedzieć, że mi się faktycznie udało i wam też. I teraz standardowo ostatnie <laughs> pytanie, czyli czemu teraz? No i właśnie tutaj w sumie odpowiedź też już była, dlatego że nie ogarniam życia i przede wszystkim nie dbam o podcast, bo to jest mój, mój taki największy zarzut w stosunku do samej siebie, bo to jest rzecz, do której jakby się zobowiązałam właśnie na początku roku sama przed sobą i chcę się tego po prostu trzymać. Więc tak jak mówię, będzie dzisiaj troszkę o demonizowaniu tych zobowiązań, ich plusach, minusach i czemu tak trudno w sumie jest nam się ich trzymać. Ale na początku, żeby była jasność, o jakich zobowiązaniach mówię, jakiego typu. Bo to szeroki temat i wiadomo, są takie zobowiązania odgórne, że tak powiem. Natomiast ja w tym podcaście, w tym odcinku będę mówiła o takich, które jakby sami inicjujemy, na które sami się decydujemy i to nie jest jakby właśnie coś takiego, wiecie, <laughs> koniecznego. Czyli na przykład u mnie to jest podcast, Bookstagram czy chodzenie na siłownię i z tych trzech wychodzi mi tylko ostatnie, przynajmniej tak perfekcyjnie wychodzi mi tylko ostatnie. No najgorzej, mówię wam, mm, idzie mi podcast, a nawet nie do końca te odcinki, które czasem są nieregularne, natomiast naprawdę staram się bardzo, żeby nie były. Tylko właśnie mój problem polega na tym, chociaż właśnie myślę, że nie problem, to akurat myślę, że jest dobrą decyzją, że jak nie jestem z czegoś zadowolona, to po prostu tego nie wstawiam, bo potem już miałam kilka takich odcinków w tym podcaście, które chciałabym może jeszcze raz nagrać, w których chciałabym trochę coś innego powiedzieć i, i tak to wstawiłam, wiedząc, że to nie jest do końca w stu procentach to, co bym chciała. I teraz troszeczkę tego żałuję. Zawsze wiadomo, mogę, wiecie, wymienić te odcinki na nowe, może kiedyś faktycznie tak zrobię. Natomiast um, właśnie przy tym na siebie takiej presji nie nakładam i nawet to nie jest takim problemem. Natomiast odzywanie się na Instagramie to jest mój największy problem, bo generalnie sytuacja wygląda tak, że obserwuje mnie tam, nie wiem, z dwadzieścia osób i to są praktycznie sami moi znajomi, natomiast ja bym chciała po prostu systematycznie tam coś wstawiać, żeby móc zbudować jakieś takie, taki nawyk, bo wiadomo, nie ukrywajmy, ja robię ten podcast z nadzieją, że może kiedyś trochę więcej osób będzie tego słuchało. Na razie idzie mi jak idzie, ale z drugiej strony, czy ja powinnam oczekiwać lepszych efektów? Szczerze mówiąc nie, bo czemu? Ja naprawdę słabo to jakkolwiek próbuję rozpromować czy cokolwiek, więc to jest tylko i wyłącznie moja wina, mojego lenistwa. Um, no i, no i generalnie tak to wygląda, ale właśnie chcę dzisiaj pogadać, czemu niektóre zobowiązania mm, wypalają, czegoś się trzymamy, a czegoś innego nie, bo na przykład właśnie chodzenie na siłownię, coś, co jakby ktoś mi rok temu powiedział, że ja będę co najmniej trzy razy w tygodniu, tydzień w tydzień, zawsze, przysięgam, zawsze na siłowni, to bym powiedziała, że chyba upadł na głowę albo mnie z kimś pomylił, bo ja byłam przekonana, że ja nie lubię ćwiczyć i w ogóle to była kwestia bardziej W F-u i tego, że nie lubiłam W F-u, ale o tym mówię więcej w odcinku o W F-ie, więc do tego was odsyłam, bo akurat ten odcinek <laughs> bardzo lubię i myślę, że warto posłuchać. W każdym razie, jak się okazało, zaczęłam chodzić na siłownię i zaczęłam się tego trzymać i to jest dla mnie już teraz takie automatyczne. Na przykład Jutro też idę rano na siłownię i jakoś w ogóle tego nie kwestionuję, to po prostu jest w moim kalendarzu, ja po prostu wstanę, jak zadzwoni budzik i wyjdę. A jeżeli chodzi o mój bookstagram, to jest to różnie, w sensie teraz się już znowu poprawiam. Wcześniej to była po prostu kwestia tego, że dość mało czytałam. Teraz jeszcze próbuję się troszeczkę poprawić w aktywności na story, nie do końca już nawet mówię o tych postach, ale w aktywności na story. No ale podcast, jeju, idzie mi to tragicznie. I w ogóle czemu? Czemu tak trudno jest nam się trzymać tych postanowień? Szczerze mówiąc, nie będę tutaj udawała, że mam jakąś odpowiedź i że wiem, jak <laughs> działa świat, wiem, jak działa człowiek, bo nie wiem, nie mam pojęcia, ale nie wiem. Ja na przykład jestem osobą, która wielokrotnie podejmowała się różnych wyzwań, ale jej to nie wychodziło i się poddawała gdzieś po drodze. I to na pewno jest ta kwestia tego, to, że mi teraz różne rzeczy nie, jakby się różnych rzeczy nie trzymam i prokrastynuję, zamiast się do tego zabrać, jest kwestią tego, że kilka razy już poniosłam porażkę. I okej, dzięki temu się nauczyłam, że czasem jakby to jest okej, poniosłam porażkę, trudno, podnoszę się po tym i robię coś innego, albo robię dalej tamto i tyle. Ale to też trochę przyzwyczaja moją głowę, że jestem skazana na tę porażkę, może nie do końca nawet skazana, ale że jakby, wiecie, przewiduję to, że mogę ponieść tę porażkę i to jest w mojej głowie bardziej realne niż ten sukces. I to na pewno jest kwestią tego, jeżeli właśnie też tak macie, że wielokrotnie się podejmowaliście różnych właśnie zobowiązań i wam to nie do końca wychodziło, to teraz może wasza głowa po prostu was sabotować. I u mnie to na pewno jest jakiś czynnik w tej kwestii. Poza tym też, no nie oszukujmy się, życie jest dynamiczne, życie się zmienia i nie wiem, na przykład załóżmy, że się zobowiązujecie sami przed sobą, żeby codziennie, nie wiem, cokolwiek, teraz właśnie dużo osób pisze w dzienniczkach, więc niech będą to dzienniczki, ale na przykład jeden dzień wam wypada, bo cały dzień po prostu, no nie mieliście czasu, byliście poza domem, w ogóle byliście na wyjeździe. Potem drugi dzień wam wypada, bo wróciliście z tego wyjazdu, jesteście zmęczeni i trzeciego dnia już się zastanawiacie, czy w sumie jest sens się tego podejmować. Więc zobowiązania czasem też nie wypalają, ponieważ są takie bardzo jakby surowe i takie bardzo od razu rzucanie się na głęboką wodę, a to też nie jest dobre wyjście. Dlatego ogólnie chciałabym w tym odcinku was zachęcić, że jeżeli się czegoś podejmujecie, to podejmijcie się na początku jednego takiego wyzwania, potem możecie sobie dobierać, jak już wam w czymś zacznie wychodzić. Natomiast przede wszystkim róbcie to stopniowo, bo jak się rzucicie na głęboką wodę, to to się skończy tak jak u mnie. I nie polecam <laughs> generalnie. W każdym razie demonizowanie zobowiązań, bo od tego chciałam zacząć, ale się rozgadałam. Dobra, teraz się troszeczkę boję, że to, co zaraz powiem, może być nieco kontrowersyjne, ale z drugiej strony nie chcę jakby ukrywać tego faktu, nie wiem, wiecie o co chodzi. Tak po prostu myślę i no cóż, jak się ze mną nie zgadzacie, to trudno. Czasem sobie warto podyskutować i skonfrontować z jakąś totalnie przeciwną opinią kogoś innego.
W każdym razie ostatnio, ostatnio, nawet nie wiem czy ostatnio, ale no powiedzmy, social media zrobiły się takie bardzo, takie całe owinięte w folii bąbelkowej. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, że bardzo trzeba uważać na to, co się mówi, na to, co się robi. Wszystko, wszystko może zostać postrzegane jako coś problematycznego, toksycznego i tak dalej. I tak się też stało z tą taką mityczną produktywnością. Ja mam, powiedzmy, taką dość toksyczną relację akurat może z tym, z tą kwestią, taką bardzo love-hate, mm, ponieważ ja bardzo bym chciała być <laughs> bardzo produktywna i mam takie dni, gdzie generalnie, albo mam takie kawałki dni <laughs> może bardziej, gdzie generalnie super mi idzie, ale potem coś mi nie wyjdzie i jestem załamana i tak dalej. I ale zwłaszcza moje dwie koleżanki, z którymi mam grupę, wiedzą o tym bardzo dobrze, <laughs> ponieważ mają zawsze, bo my w ogóle sobie dużo filmików tak na co dzień wysyłamy i mają zawsze spam, jak ja właśnie mam jakieś takie załamanie i obie już po prostu mówią: Natalia, przestań, nie możesz tak się jakby na siebie wkurzać za takie rzeczy, jakby to jest toksyczna produktywność. I już i tam mi wysyłały linki do jakichś filmików, do jakichś TikToków, do jakichś podcastów, że to ogólnie jest toksyczne i to ogólnie nie jest dobre i tak dalej. Ja się po części z tym zgadzam, bo we wszystkim trzeba zachować balans, ale mam wrażenie, że przez tą taką właśnie, wracając już do, do tego, o czym mówiłam, przez to, że właśnie w social mediach na przestrzeni ostatnich lat, miesięcy przede wszystkim też, zrobiła się taka kultura właśnie self-love i z tego, z tej takiej produktywności, takiego tego piku w pandemii, kiedy wszyscy byliśmy zamknięci w domu i chcieliśmy wykorzystać jak najbardziej czas, to przeszliśmy do takiego czegoś, że trzeba bardzo na siebie uważać, o siebie dbać i w ogóle ja się z tym zgadzam. Ja jestem pierwsza do tego, żeby po prostu w niektóre dni sobie odpuścić albo pozwolić sobie na jakieś małe przyjemności, gdzieś tam się sobą zaopiekować. Natomiast mam wrażenie, że teraz, kiedy ktoś mówi, że dużo robi, albo na przykład właśnie się do czegoś zobowiązuje, jakieś takie sobie stawia przed sobą cele i tak teraz na przykład chodzę na tę siłownię te trzy razy w tygodniu, to dużo osób mówi, nie no, to jest toksyczne, w ogóle nie powinno się tak nakładać na siebie takiej presji i w ogóle. I dajmy ludziom robić to, co chcą. I wiadomo, dla niektórych może to faktycznie działać wręcz demotywująco i może to być problematyczne. Wiecie, o co chodzi. Każdy człowiek jest inny, każda sytuacja jest inna. Ale bardzo mnie irytuje to, że nie wiem, czy kojarzycie, na TikToku była taka dziewczyna, chyba nadal nagrywa, ale ja po prostu jej nie mam dla ciebie, Zoja. Ona tam, wszyscy się z niej śmiali, bo ona tam wstawała o piątej rano i cholera wie, co robiła. I generalnie mnie przede wszystkim irytowało to, że ona na początku każdego filmiku powtarzała, kim jest i że w wieku iluś tam lat się przeprowadziła do Warszawy. Nieważne. E, I po prostu irytował mnie jej, jakoś jej głos, ale bardzo nie rozumiałam, czemu ludzie się śmieją z tego, że na przykład, nie wiem, ona sobie chodzi na tę siłownię, coś tam pracuje i w ogóle i tak, jak, i tak dalej. I jakby bardzo miałam wrażenie, że była taka na nią nagonka i teraz ogólnie Jak tak patrzę na TikToka, to mam wrażenie, że takie może estetyczne, ładne vlogi, jakby produktywne, ale estetyczne, są nadal całkiem takie oglądalne. Natomiast takie na przykład produktywne vlogi gadane, typowe, są o wiele mniej popularne niż takie self-love, self-care, chodźmy po prostu tutaj e, cały dzień spacerki, jedzenie w restauracji i w ogóle. I to jest generalnie wszystko super, ale to jest bardzo taka privileged jakby perspektywa, bo też jakby, dobra, bo trochę nie o tym miała być ta dyskusja, ale już jakby zaczęłam, więc muszę dokończyć. Um, w tej takiej całej sytuacji te wszystkie vlogi, kiedy ludzie właśnie się opiekują sobą i pozwalają sobie na więcej i jakby po prostu siebie rozpieszczają, można powiedzieć, są właśnie jakby takim obrazem, który jest możliwy tylko dla pewnej grupy ludzi i jakby to, że inni ludzie chcą romantyzować jakby właśnie, nie wiem, ktoś sobie tam pracuje, się uczy i tak dalej, jakby robi dużo rzeczy, bo no po, po prostu czasem też musi i tak dalej, musi pracować, nie, nie pracuje w wymarzonej pracy, ale pracuje, żeby płacić rachunki, no hello. Um, I takie rzeczy, nie wiem, mam wrażenie, że, że też właśnie przez to, że jak są jakieś osoby, które są hiperproduktywne, to właśnie często dostają hejt z tego powodu i w związku z tym też te zobowiązania mityczne zostały tak troszeczkę zdemonizowane. W każdym razie przejdźmy do plusów i minusów, bo ja ogólnie zgadzam się, że w tym wszystkim trzeba zachować balans, tak jak już powtarzałam wielokrotnie, po prostu nie chcę, żeby mnie ktoś z was źle zrozumiał. We wszystkim trzeba zachować ten zdrowy balans i nie można się podejmować też dziesięciu rzeczy na raz, bo wiadomo, że to po prostu, no to jest taki, wiecie, pociąg, który jedzie coraz to szybciej w dół i się zaraz rozbije, więc generalnie no tego nie polecam. Ale jest też dużo plusów i jakby nie uważam, że właśnie tak nakładanie pewnego rodzaju, dobra, już nazwijmy to po prostu, pewnego rodzaju presji na siebie, że właśnie coś trzeba robić regularnie, nie uważam, że to jest zawsze złe. Ale dobra, jak mamy szczerą dyskusję, to oczywiście przy minusach muszę zaznaczyć to, że jest to pewnego rodzaju presja i dla niektórych to może działać tak destruktywnie i właśnie może to tylko niszczyć i jakby wpływać negatywnie na czyjeś życie, ale tak jak mówię, to trzeba po prostu dopasować do siebie. Po drugie, wiadomo, jeżeli się do czegoś zobowiążecie, a potem wam to nie wyjdzie, no to będziecie mieli taką gorycz i mogą się pojawić jakieś negatywne myśli w stosunku do siebie i do swojego zaangażowania i tak dalej. Natomiast no to jest wszystko kwestia radzenia sobie z tym i takiej akceptacji, że czasem się ponosi porażkę i takiego też myślenia, że to jak się zaprzepaściło jeden dzień, to nie oznacza, że cały tydzień jest stracony i tak dalej, i tak dalej. Bo ja mam nadal troszeczkę resztki takiego myślenia, znaczy jakby wiecie, wiem, że to jest bezsensowne myślenie, ale jak przychodzi co do czego w sytuacji, to to jest moja pierwsza, mój pierwszy taki odruch, powiedzmy. Więc to wiadomo, jest coś, czego trzeba się nauczyć i z czym nauczyć trzeba sobie też radzić i właśnie radzić sobie z tym poczuciem porażki, bo to też jest ważne w życiu. Zresztą chyba nie nagrywałam jeszcze odcinka o porażkach. Chyba się do tego nadal zbieram.
Czekajcie, sprawdzę, bo już nawet nie jestem przekonana, bo nawet jeżeli go jeszcze nie nagrałam, to mam go całego w głowie. Dobra, sprawdziłam i generalnie tak źle ze mną jeszcze nie jest, bo faktycznie tego odcinka nie ma, ale właśnie tak jak mówię, mam dużo do powiedzenia a propos właśnie porażek i kiedyś sobie o tym zdecydowanie porozmawiamy i w ogóle o radzeniu sobie z tym, z tym, z tymi porażkami właśnie. E, a jeżeli chodzi o plusy, bo ja nadal po prostu upieram się przy tym, że mimo tego, że mi różne zobowiązania nie wychodzą i ja się nie wszystkiego trzymam, ja się nadal trzymam jednak tej tezy, że to jest coś pozytywnego, żeby właśnie próbować się zobowiązywać do różnych rzeczy. Bo jeżeli się zaczniesz tego trzymać, to potem będziesz miał taką satysfakcję, naprawdę. To przede wszystkim jest właśnie największa nagroda dla mnie, że jakby ja sobie pokazałam, że potrafię i potem wiecie, jak już jedna rzecz wam się uda, jak na przykład mi się udało z tą siłownią, to ja już teraz jestem śmielsza przy jakichś, jakichś takich tego typu zobowiązaniach i na pewno jak na przykład zacznie mi bardziej wychodzić um, regularność i taka po prostu trzymanie się założeń z podcastem, to się zrobię śmielsza przy Bookstagramie albo na odwrót, bo to po prostu buduje taką pewność siebie i tak jakby pokazuje ci, że tak, ty dajesz radę, ty robisz różne rzeczy, udało ci się. I jest, no właśnie jest taka jedna sfera, o której tutaj nie chcę mówić w moim życiu, gdzie właśnie też jakby udało mi się coś zrobić i mimo że nie udało mi się osiągnąć do końca tego, póki co przynajmniej, <laughs> czy co chciałam jakby z założenia, to zrobiłam coś, czego też jakby bym się po sobie nie spodziewała. I teraz robię coś drugiego, takiego samego, w sensie tego samego typu, drugą taką rzecz i jest, ja wiem, że jakby jestem w stanie to skończyć i nieważne jak to końcowo wyjdzie, to jakby jestem w stanie. I to jest dla mnie tą taką motywacją w momentach, kiedy po prostu mam to ochotę wszystko rzucić, bo dzisiaj, przysięgam, byłam na skraju, jeżeli chodzi o, właśnie o tą taką, jeżeli chodzi o tą rzecz. W każdym razie naprawdę to ci po prostu dodaje takiego wiatru w skrzydła i nie wiem, kiedy zaczęłam mówić ci zamiast wam, ale tak, to wam doda takiego wiatru po prostu w skrzydła i takiej motywacji i to uczy, wiadomo, samodyscypliny. Ja, to jest coś, z czym ja jakby nadal walczę, samodyscyplina, ale to jest bardzo ważna umiejętność według mnie i bardzo taka ważna, ważne, żeby po prostu to mieć, bo dzięki temu jakby potem siebie też szanujesz i szanujesz swój czas i no właśnie szanujesz siebie, bo ja na przykład no miałam kilkakrotnie takie momenty totalnego dołka, kiedy niczego nie robiłam, albo wydawało mi się, że niczego nie robiłam i przestawałam szanować swój czas i samą siebie przez to, a to jest zdecydowanie coś złego i po prostu to, że to nam właśnie podkopuje tą taką pewność siebie i jakby wiarę w siebie, samoocenę jest słabe, ale z drugiej strony to ma też wielką moc budowania tego. I to też jakby, zwłaszcza, że ja mówię tutaj o takich właśnie zobowiązaniach, które na siebie sami nakładamy, to, to też daje takie poczucie, że jakby robisz coś z życiem, poza takimi jakby przeciętnymi rzeczami. Każdy nastolatek chodzi tam do szkoły i się uczy na sprawdziany, i idzie mu lepiej lub idzie mu gorzej. Potem siedzi w domu i gra w gry albo ogląda Netflixa. Wiecie, o co chodzi. A jak robicie coś poza tym, to nawet jak to są jakieś takie głupie rzeczy, nie wiem, na przykład wasze zobowiązanie um, na najbliższy miesiąc to chodzenie ośmiu, czy tam dziesięciu, czy tam dwunastu tysięcy kroków dziennie. I robicie to przez ten miesiąc i macie wrażenie, że robicie coś fajnego, coś dodatkowego i no właśnie takiego, co wam może jakby pomóc w budowaniu lepszego obrazu samego siebie. Jakby nie jestem osobą, która uważa, że musisz robić milion rzeczy w życiu, żeby być wartościową osobą, ale z drugiej strony mm, rozumiem osoby, których właśnie samoocena poniekąd zależy od tego, jak jakby im idą różne takie dodatkowe rzeczy w życiu. Ja na przykład mam taki dość duży strach przed byciem nudną osobą i taką właśnie no nieinteresującą i to, że robię różne rzeczy, bardzo mi podbudowuje to i jakby pomaga mi walczyć z tym strachem. I wiem, że całkiem sporo osób tak ma, <laughs> przynajmniej z moich znajomych, to od kilku osób, z którymi rozmawiałam, też jakby <laughs> miałam takie sygnały. Więc mam nadzieję po prostu, że niezależnie od tego, czy wy będziecie się podejmowali tych zobowiązań małych czy dużych, będziecie się czuli ze sobą dobrze. I jeżeli właśnie zamierzacie się podjąć w tym najbliższym tygodniu jakiegoś zobowiązania, nieważne czy to jest ten głupi spacer, wyjście z domu, czy idziecie na siłownię. E, nieważne jaki to jest mały, duży krok, czy to w kwestii jakiejś właśnie aktywności fizycznej, czy nowego hobby, naprawdę tyle rzeczy można robić w życiu. Mam nadzieję, że wam to wyjdzie. I jeszcze w ogóle przy tej całej kwestii zobowiązań bardzo ważne jest też robienie sobie planu, bo bardzo łatwo się zagubić i właśnie zniechęcić, jeżeli do końca nie wiesz, co robić. Więc jeżeli właśnie chcecie, żeby się zobowiązać do robienia X, Y, Z, to ustalcie jakby ile czasu na to chcecie poświęcić w tygodniu, jakby jakie macie cele i jakby po prostu spróbować to jakoś zmierzyć. Zdaję sobie sprawę, że niektóre rzeczy są ciężko mierzalne, <laughs> jakby są niemierzalne powiedzmy, ale zawsze da się to jakoś określić, a to jest bardzo pomocne. Ja na przykład właśnie na ten przyszły tydzień sobie dosłownie, nie żartuję teraz, rozpisałam ile godzin w jakie dni tygodnia chcę poświęcić na podcast, ile na Instagram, ile na Bookstagram, na naukę i jakby w ogóle co ja chcę zrobić. I to są takie, to może się wydać takie bardzo restrykcyjne i w ogóle, ale potem zawsze można to troszeczkę zmodyfikować, ale posiadanie planu zapobiega temu, że nie wiecie co robić. Bo jak nie wiecie co robić, to, się, to po prostu nie zabierzecie się do tego. Będzie po prostu chaos. Więc serio chciałam zaznaczyć jeszcze, że to jest po prostu bardzo ważne i pomocne. I to tyle. Zaczynam się już troszeczkę kręcić w kółko i mam wrażenie, że poruszyłam tutaj z milion wątków, które są tematami na inne odcinki, osobne podcasty, ale mam nadzieję, że Wam się plus minus ten odcinek podobał. Jestem z niego zdecydowanie bardziej zadowolona niż z tych dwóch poprzednich wersji.
I co? Zapraszam Was na mojego Instagrama Absurdalny Monolog i musicie tam pójść, żeby mnie pilnować, żebym tam była aktywna. Absurdalny Monolog, jeszcze raz powtarzam i zapraszam. Poza tym TikTok Absurdalna przez dwa A i tam póki co jeszcze nie jestem aktywna. I na ten tydzień jeszcze się nie zobowiązuję, żeby być, ale jeżeli słuchacie tego w przyszłości, a już na pewno jeżeli tego słuchacie w lipcu, to idźcie tam, bo muszę być tam aktywna, inaczej po prostu sobie tego nie wyobrażam. I co, jeżeli jesteście tu po raz pierwszy, to mam nadzieję, że mnie zaobserwujecie, zostaniecie na dłużej i będę też strasznie wdzięczna za udostępnienie podcastu, a przede wszystkim za ocenienie go. I trzymajcie się, kochani, życzę wam miłego dnia, wieczoru, czy kiedykolwiek tego słuchacie. Dzięki wielkie za poświęcony czas i do usłyszenia. Mam nadzieję, że tym razem serio za tydzień.